Hej, jestem Jasio, a ze mną są widzowie wszyscy i dzisiaj będzie wielki turniej gladiatorski. Będą się napierniczać skillowów. Każdy przygotował jakąś swoją broń. Co masz ty? Jaką masz swoją broń? Co to jest? Możesz opisać. A ty, rybo?
Ja mam tutaj takie coś do walenia, walę tak w głowę, to będzie minus tysiąc H P normalnie.
<laughs> Nice, a ty? Co masz?
Ja posiadam niszczyciel... Nisz... Nie, ja pier...
<laughs>
Och, to ja posiadam niszczyciela trzy tysiące i będę mógł tak głowę odciąć jak temu, Kylo Renowi.
O, wywaliło mnie.
Uuu, a ty, Kylo Ren? Widzę, że pasuje.
Magiczna gwiazda.
A ty co masz?
Kule mocy.
<laughs> Okej.
Bąki starego.
Uuu, damn. <laughs> Okej, na strzał z shotguna możecie zaczynać. Uwaga! Pał! Zaczynajcie, walka się zaczęła właśnie. Uuu, pał! Dobrze, dobrze, ale bitka. Nice. Uuu, uuu, Aleksy. Uwaga, let's go. Walka, walka. Uuu. O, ale macie taktykę.
No nie, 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 nie,
Uuu, dobra, Aleksy wygrał. Przechodzisz do drugiej rundy. Teraz niech będzie ryba, ten motorówka. O, dokładnie tak, dokładnie tak. Uwaga. <laughs> Przedstawienie postaci, jakieś emotki. Uuu, dobra. Uwaga, start! Dobra, dobra. Okej. Uuu. Bitka.
Czego mam na kilo na
Uuu, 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 i się przyczepili. Dziwne, że nie, nie robicie uników ani nic. E, możecie się odrodzić i druga, druga runda będzie. I pał! Zaczynacie. Walka. Walka wieczoru. Możecie robić uniki. Pamiętajcie, że jak się przyczepicie, nie musicie od, od razu ten.
Jak to wygląda?
Skoki. Uuu, dobra, emotę zrobił, emotę zrobił. Uuu, podjeżdża, podjeżdża. Uuu, atak, atak, pierwsze ciosy, pierwsze ciosy. I pał, no Bartuś, dobra.
Jest.
Jest, okej. Dobra, przechodzisz dalej.
I byłem pewny tego, że przegram.
Gotowi? Uwaga, pał, zaczynacie. O, walka. Ale raszują się, raszują szybko. Uuu, obroty, dobrze, uuu, jo, ale ten się pokręcał i dlatego, i dlatego wygrał, a pierwszy cios otrzymał, nice.
Masz B. B, toxic.
Okej, uwaga, runda druga, fight. O, lecicie, lecicie na siebie. Uuu, uuu, pierwsze nietrafione strzały, o, dobrze, dobrze, zrobił unik. Mądrze, mądrze, musi to wykombinować, ale dostał kosę w plecy i to tak dosłownie, o kurde.
Nie ma.
Gratulacje, przechodzisz do następnej rundy. Dawaj, Aura, teraz ja z tobą. O tak.
Przegrasz P K B.
Uuu. I zrzucam ci to.
P K B.
O nie, sobie prawa autorskie. Ciach. Dobra. O, o. O, o, co, co jest, co jest? Ale to, kurczę, stresik jest trochę. Że ty masz taki wielki ten młot. Ja mam takie kolor... Uuu, kolorowe, kolorowe.
Dawaj, Jasio.
O! I...
Dawaj.
A!
Ja to kupuję.
Ja się jesteś.
A!
Dawaj, dawaj.
Chodź tutaj. Jest!
Nice!
Wygrałem! Jest! Mamy to!
Nie.
That's right, that's right. Uuu, walka, dobra. Hmm.
Ja strzelam.
No jest wszystko z prawami autorskimi. Ała! <laughs> Jak w Call of Duty, gułag. Dobra. Uuu.
Battlefielda zrobię. Mówię wam. I gdzie jest rzucane?
O kurde, o kurde, dobra, to nie było mo- Nie, nie, ale dobra, dobra, to było słabe. Uwaga.
Kamieniowski.
Dobra, gotowy jesteś? To start. O jest, był strzał, był strzał. Okej, okej. Teraz trzeba na spokojnie, muszę mieć to, muszę mieć...
Chyba tego się rzuca. Mam boty. E K B, ale z ciebie.
O kurde, jak, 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 nie, nie, dobra, pierwszy strzał, o,
No nie!
Nie.
odpadłem. <laughs> No, możecie walczyć. Proszę tam nie strzelać, spokój na sali. Możecie rzucać pomidorami, jak chcecie. Uuu, dobrze, dobrze, dobrze.
Uuu.
Uuu, uuu, dobrze, dobrze. Uuu, dobrze. Uuu, taktyka. Pamiętajcie, że macie ograniczone, tylko pięć budowli możecie. To się was zebrał po drodze, ale nie jestem pewien. Uwaga, <laughs> o, już nie macie budowli. <laughs> Okej. Uuu, co jest? Dobrze, dobrze. Nice, nice.
Dobrze, Aleksy.
Aleksy, jest jeden zero dla ciebie.
Że
Króciutko z nim Aleksy. Wierzę w ciebie.
Runda druga, pał, półfinałów. Czy ćwierćfinałów chyba. Uuu, dobrze, dobrze. Uuu, możecie niszczyć jak coś, możecie niszczyć. Pamiętajcie, że macie mało tych macsików. Możecie edytować, możecie wszystko. Uuu, dobra. Uuu, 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 ale i tak Aleksy, wow.
S.
No i łatwo, no
Dobrze!
Damn.
kurde, dobrze.
Dobrze, ła. Start. Walka. Zaczęła się. Pamiętajcie, macie macy. Ojej, pierwsze budowle. Uuu, edit, edit, żeby pokazać, że umie. Uuu.
Mnie ten bot rozbawi.
No i już się chyba wysypał z maców.
<laughs>
Uuu, uuu, pierwsze ciosy. Uuu, kurczę, w plecy, w plecy, mocne. Wow, ty! Wow, okej, laga miałem dziwnego. To było dziwne.
On też, on ma lagi chyba.
Wow, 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 wow.
Ale się popłakałem.
Dobrze, dobrze, ależ walka. Uuu, uuu, dobra, dobra, tak, te, te pierwsze ciosy były zwycięskie. Nice, dostajesz czerwony, nie no, żartuję. Do, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Gdyby zniszczyli
Dobra, gotowi jesteście, uwaga. Start, start, walka, wielka walka. Uuu, od razu budowla, uuu, co jest? To jest psychologiczne zagranie.
O, pierwsze ciosy, pierwsze ciosy. Dobrze się obkręca, taktyka obkręca, ale i tak skontrował to. P K B, P K B, przechodzisz, przechodzisz do finału. Nice, gratki.
S!
<laughs> Uwaga. O trzecie miejsce, start! Let's go, let's go, wielka walka. O trzecie miejsce. Okej, pierwsza budowla już postawiona. Mają teraz więcej maców. Bo aż sto. Czyli dużo budowli mogą postawić. Uuu, boksie się tam biją. Co tam się dzieje? Nie widać. O, <laughs> ale widać, że Vortex pałuje. Vortex, damn, nice. Bardzo dobrze.
No Bartuś forma spada.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dobra. Okej, uwaga, kolejna walka. Uuu, let's go. Dobra. Zobaczymy, zobaczymy. Teraz biją się o trzecie miejsce. O, tutaj spokojna taktyka, budowla, okej. Ciekawe, czy znowu będą w boksach. Mają teraz siedemdziesiąt pięć maców. I chyba się skończyło. O, dobrze, skolapsował. Czy damage jaki został zadany? Chyba z takiej wysokości jednak nie. O, boksik, boksik, boksik. U, walka, walka, walka. W powietrzu była walka. I ciach, uniki, uuu, i dobra, i Vortex, masz trzecie miejsce, gratulacje.
A nie mówiłem?
Trze- Możecie zaczynać. Let's go, let's go, finał, finał, o wielką nagrodę. O, uuu, krążek rzucany jest. Proszę się odsunąć, proszę się wszyscy odsunąć na widownię. Okej, budowle kolejne. O ja, ale zmarnowana budowla na podłogę, na dole. Dobra, dobra.
Siema mat.
Na razie P K B spokojnie. Uuu, co tu się dzieje? O, mocne, mocne.
Dostał.
Kuflowe mocne. Uuu. Jak wkraczają tutaj. O ja, ale widownia ma dobrze. Widzi wszystko z bliska i walka, walka. Okej, Aleksy, Aleksy jeden zero, Aleksy jeden zero, Aleksy jeden zero. Dobrze, bardzo ładnie. Uwaga. Start! Zaczynacie! Runda druga wielkiego finału. Uuu, od razu użyte. Uuu. Okej, okej, okej. Mocne, mocne. Pamiętajcie, że macie macy. Proszę tam ciszej na widowni. Mm. Okej. Uuu, Mandalorian atakuje. To bardziej Mandalorian próbuje zaatakować. Co się tam dzieje? Co się tam dzieje? O kurde, wow! Wyszedł gdzieś.
Ani jednego damage'a nie dostałem.
Co jest?
Aleksy.
Jednego damage'a i Aleksy wygrał.
Nie wiem, jakoś mi zlagowało.
Co to było? Co to było? Uuu, Aleksy, Aleksy wygrał.
sto H P.
Ja pierniczę.
Nie.
Okej, PogChamp! O, wygrał Mandalorian Aleksy. Chcesz coś powiedzieć? Okej, bardzo dobrze, nice. <laughs> Tutaj drugie miejsce Auraka P K B. Coś, coś...
E, było łatwo, e, Bartuś przegrał, <laughs> jest łatwo.
<laughs> Bardzo dobrze. I trzecie miejsce Vortex. O, co myślisz?
No, no było dobrze, no, no ale Bartosio, Bartusiowi spadła forma.
Aha, okej, okej, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Ej, Jasio zabił!
Uwaga, uwaga, każdy na każdego, let's go, let's go, teraz,
Bartusia, Bartusia!
Aura, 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 aura.
teraz. Oj, na aurę każdy, co jest?
Dawaj go!
Aura.
Dobrze, dobrze, dobrze.
E, dur! O. O nie, ja nie chcę tutaj z finalistą.
A, zostaw mnie!
Bartusia bić, nie mnie!
Eee, nie bez budowania!
Debile.
<laughs> Jest! Mam jednego fraga,
Kamień, kamień,
Ja
S.
kamień, kamień, teamuj się ze mną, please.
pozdrawiam paniego tylko, nie?
Mam bez budowania.
Jeszcze raz!
Bez budowania, ale...
Ja nie pozdrawiam Aleksego.
Kamień, kamień.
<laughs>
Ła!
Ja pozdrawiam paniego.
A, a,
Zostaw!
Nie, zostaw, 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 Kuba!
no, no, nawzajem.
Zostaw! Au! Dobra, trzymałem teammate, ale dałem teammate.
Kuba, co ja ci zrobiłem?
<laughs>
Nie.
Nawzajem, nawzajem.
Kuba, no.
Uuu, nice. <laughs> Co jest?
Nie wiem.
Dobra, a każdy na rybę? What the fuck? O kur...
Nieprawda, na mnie każdy.
Nie, każdy na tył.
<laughs> Na aurę, na aurę.
Zabić e, Bartusia, to... E, e,
O, dobra, dobra, Kylo Ren dostał, dostał teammate, dostał teammate.
on zemki wali.
Nie, nie wal zemki. Proszę.
Dobra, zabij mnie, Jasio. Zabij.
Dobra, jest! Nice, ale tnę, ale tnę,
Nie, nie, nie chciałem...
Ej, Jasiu to wygra!
ale tnę.
Nie chciałem, żeby mnie za Bartuś zabił.
<laughs> Dobra, ja spróbuję może takiego, taką rybę.
Nie, Bartusia lepiej.
<laughs>
Śledzika!
Ja Bartusia zabiłem.
Jego fioletowego... A, to dobrze.
Dawaj, chodź tu, śledziu.
Szanuję.
Uuu, dobrze. Kurczę, jak?
Idź. Idź.
A?
Idź.
Dobra, dobra, a może tutaj, wygranego. Zdetronizować. Dobra, chodź tu, rybo. To twój czas, sorka. Uuu, dostałem plecy! O, oddam ci, poczekaj. Ała, nie! Umarłem, kurde, na dwa hity. A jeżeli odcinek wam się spodobał, no to zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie, żeby napisać miły komentarz, kod Jasio w sklepie Fortnite. Wbijajcie na social media, które są wszystkie w opisie. Trzymajcie się i kod Jasio w sklepie Fortnite. Pa!